Hej, cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Adrian, a to jest kanał PewneBety, na którym, jak sama nazwa wskazuje, będziemy sobie obstawiać mecze, głównie piłki nożnej. Dodatkowo będziemy to robić w bardzo ciekawym systemie Fibonacciego. O nim za chwilkę troszeczkę więcej sobie opowiemy. Niektórzy z Was pewnie mnie kojarzą, niektórzy nie, dlatego dla tych, którzy nie wiedzą, kim jestem, pokrótce się przedstawię. Mam na imię Adrian, prowadzę kanał na YouTube już od dobrych kilku lat, na którym gram sobie w FIFA. Oprócz tego interesuję się piłką nożną i w wolnym czasie czasami obstawiam sobie mecze, najczęściej piłki nożnej właśnie. Dlatego też dzisiaj spotykamy się w tym miejscu i będziemy sobie próbowali, miejmy nadzieję, wygrywać sporo pieniędzy. O to w końcu w tym wszystkim chodzi. Odcinki na tym kanale będą pojawiały się pięć razy w tygodniu, przynajmniej taki jest plan. Miejmy nadzieję, że będziemy w stanie się go bez problemu trzymać. Za każdym razem, na każdym odcinku będę obstawiał jeden kupon na dwa spotkania o łącznym kursie w okolicach trzech. Bardzo proste, prawda? Tak samo proste jak system progresji Fibonacciego, którym będziemy się posługiwać przy obstawianiu naszych kuponów. Brzmi skomplikowanie, wiem o tym, ale spokojnie, wcale takie nie jest. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, już tłumaczę, więc załóżmy, że mamy jakiś tam ciąg liczb. Powiedzmy, że jest to liczba jeden i jeden i ta kolejna jest sumą dwóch poprzednich. W tym wypadku sumą dwóch jedynek jest oczywiście dwójka. Następną liczbą będzie trzy, ponieważ jest to suma dwóch poprzednich liczb. dwa plus jeden daje nam trzy. Następna liczba to już będzie pięć, ponieważ dwie poprzednie liczby to dwójka i trójka, które razem dają piątkę właśnie. Kolejną liczbą będzie osiem, pięć plus trzy to się równa osiem, następna będzie już trzynastka, ponieważ pięć plus osiem daje nam właśnie trzynaście. Na tym mniej więcej to wszystko polega. Jakie to będzie miało przełożenie na nasze obstawianie? Ano takie, że zaczynamy sobie od kwoty wyjściowej pięćdziesiąt złotych. Każdy kolejny kupon, jeżeli będziemy przegrywać, będzie obstawiany za sumę dwóch poprzednich kuponów. Czyli przykładowo dzisiaj obstawimy sobie kupon za pięćdziesiąt złotych, przegramy go, następnym razem też obstawimy za pięćdziesiąt złotych, bo jakby nie będziemy mieli dwóch poprzednich liczb, będzie to tylko jedna liczba pięćdziesiąt złotych, więc automatycznie pięćdziesiąt złotych zostanie. Ale jeżeli znowu przegramy te kolejne pięć dyszek, to w następnym odcinku obstawiamy już sto złotych, ponieważ dwie poprzednie liczby to pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, co daje nam razem sto. Jeżeli przegramy ten kupon za stówkę, no to później dodajemy sto złotych i pięćdziesiąt, co daje nam sto pięćdziesiąt. I tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wcale nie jest to takie trudne, na jakie brzmi. Kurs na naszym kuponie zawsze będzie oscylował w okolicach trójki, więc dzięki temu, nawet jeżeli będziemy przegrywać te kupony, to później, jeżeli kupon nam siądzie, będziemy na nim obstawiać coraz więcej pieniędzy, dzięki czemu jakby, wiecie, odbijemy się i z powrotem wszystko będzie elegancko. No ale dobra, dosyć tego gadania o tym, w jaki sposób będziemy grać. Teraz mały konkurs typerski dla Was, w którym do wygrania będzie pięćdziesiąt złotych bonusu do wygranej w Betclic, a mianowicie, aby wziąć udział i aby wygrać. Wystarczy obstawić wynik meczu Newcastle Crystal Palace, oczywiście poprawnie, do godziny, uwaga, uwaga, o której jest to spotkanie. Mecz jest o dwudziestej pierwszej piętnaście dzisiaj, w dniu, w którym wrzucam ten materiał. W takim razie umówmy się, że do godziny dwudziestej zero zero możecie obstawiać w komentarzach pod tym filmem, jaki będzie wynik tego meczu.
Do tego dopiszcie sobie jeszcze login swój na BetClicku, bo bez tego nie będziecie brali udziału w konkursie. No i oczywiście komentarze edytowane nie będą brane pod uwagę, wiadomo o co chodzi. Natomiast moi drodzy, teraz coś dla nowych graczy, dla tych, którzy jeszcze nie mają konta na BetClicku. Zapraszam Was bardzo serdecznie do linku w opisie. Wchodząc w ten link i później podając kod B E T pięćdziesiąt przy rejestracji, dostaniecie zwrot w wysokości pięćdziesięciu złotych z przegranego kuponu. Natomiast jeżeli wygracie, no to normalnie pomnożycie swoją kasę. Także tak naprawdę nie ryzykujecie nic. Zapraszam serdecznie do korzystania z tej promki, bo myślę, że bardzo fajna sprawa. Także link w opisie, klikajcie tam koniecznie i działajcie jak trzeba. Także okej, moi drodzy, przechodzimy sobie już do konkretów. Jak widzicie, znajdujemy się już na BetClicku. No i tak oto przechodzimy sobie do angielskiej Premier League, bo tą ligę właśnie bierzemy dzisiaj pod uwagę. Jak widzicie, wtorek drugiego lutego odbywają się dzisiaj cztery spotkania. My pod lupę bierzemy sobie mecz Wolverhampton z Arsenalem oraz Manchester United z Southampton. Takie dwa spotkania postanowiłem sobie wytypować, to one właśnie znajdą się na moim pierwszym kuponie. Zacznijmy sobie od tego meczu Manchester United z Southampton i tutaj naprawdę miałem ostrą zagwozdkę z tym, jak ten mecz obstawiać. Myślałem nad tym, czy może nie postawić, że obie drużyny strzelą bramkę. Różne miałem jakieś warianty w głowie. Ostatecznie jednak po prostu wynik meczu Manchester United. Uważam, że Czerwone Diabły zostaną zwycięzcami tego spotkania. Dlaczego odrzuciłem tę opcję z obiema drużynami zdobywającymi gole? Ano dlatego, że moi drodzy, Southampton w ostatnich trzech spotkaniach Premier League zdobyło tylko jednego gola. Myślę ponadto, że Manchester nie da sobie strzelić, a nawet jak da, to i tak wygra. I tego jestem bardziej pewien niż tego, że obydwa te zespoły strzelą. Oczywiście święci, nie wykluczam tego, że troszeczkę mogą krwi napsuć Czerwonym Diabłom, ale ostatecznie gdzieś tam jednak nie chcę ryzykować. Myślę, że Southampton jest jednak duża szansa, że nie zdobędzie bramki, stąd też odpuszczam ten typ i bezpiecznie chyba dosyć, chociaż też niepewnie Manchester United wygra to spotkanie, grają Czerwone Diabły u siebie. No, myślę, że wszystkie, albo raczej przynajmniej większość czynników jest za tym, że Manchester naprawdę ma szansę w tym meczu zwyciężyć. Także tutaj taki prosty typ. No a teraz Wolverhampton, Arsenal. No i tutaj też chciałem trochę bardziej pokombinować. Myślałem nad tym, żeby tutaj po prostu sobie obstawić Arsenal, który jakby nie patrzeć jest lekkim faworytem w tym spotkaniu, o czym świadczą też kursy. Aczkolwiek Wolverhampton, moi drodzy, lubi troszeczkę krwi napsuć tym zespołom z top sześć i ja tutaj stawiam, że oba te zespoły zdobędą bramkę. Kurs jeden dziewięćdziesiąt siedem, całkiem wysoki. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że po prostu moim zdaniem defensywa Arsenalu jest na tyle dziurawa, że coś tam piłkarze Wolverhampton wcisną do siatki kanonierów. Czy tak będzie, to się okaże, aczkolwiek taki jest mój typ i uważam, że jak najbardziej jest szansa na to, żeby się e, sprawdził. Dlaczego też uważam, że Wolverhampton może strzelić Arsenalowi bramkę? Dlatego, że chociażby w listopadzie w potyczce tej drużyny Wolverhampton okazało się lepsze i tam strzelili kanonierom kilka brameczek. Dlatego też tutaj taki typ, a nie inny. Troszeczkę ryzykowny, aczkolwiek uważam, że jak najbardziej może wejść. Ten plan może się po prostu udać. Arsenal owszem gra lepiej w ostatnich tygodniach niż to miało miejsce wcześniej, ale tak jak już mówiłem, myślę, że nadal to jest drużyna, która z takimi klubami jak Wolverhampton może tracić bramkę. A to, że sam Arsenal strzeli, no tego jestem no pewien nie, bo nic w obstawianiu nie jest pewne, ale jest na to duże prawdopodobieństwo. Stąd taki, moi drodzy, dzisiaj kuponik, łączny kurs dwa dziewięćdziesiąt siedem, czyli w okolicach trzech, tak jak już mówiłem wcześniej. No i oczywiście stawiamy sobie pięćdziesiąt złotych, tak jak już mówiłem na początku. Miejmy nadzieję, że to się uda. Do wyjęcia jest sto trzydzieści złotych i sześćdziesiąt osiem groszy, także myślę, że nie pozostaje nam nic w tym momencie innego, jak najzwyczajniej w świecie postawić zakład. Także klikamy, poszło. No i miejmy nadzieję, że nasze typy po prostu okażą się trafne. No i to było na tyle w tym materiale, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmem koniecznie. Tak na potężny start, żeby ten pierwszy film został odebrany w fajny sposób, bo mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i oczywiście yy, zachęcam Was do śledzenia tego, co tutaj się będzie działo dalej. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Trzymajcie się, na razie, piąteczka, cześć i pa pa, siema!